No, <laughs> no kurwa, żeby to było.
Kameruj, kameruj. O, żeby dobry rzut był, wiesz?
No a jak? Właśnie czekam.
O! Widzisz, nie pryska nawet. O, patrz. Widzisz, jak mnie już nauczył? <laughs> Widzisz, jak mnie już nauczył? Głos włącz! Od mistrza, mistrza szkoła, no co ty chcesz? O, patrz, o, a, o. <laughs> Jezu, ty to nie komedia, ty. To jest praca. <laughs> No nie ma sztuków. Każdy zawód jest dobry. I w każdym zawodzie trzeba umieć pokazać. O! <laughs> Słuchaj, kurwa. O!
To konkurencja, najlepszy tynkarz w całej Szwecji.
Widzisz, jak to się... No masz. Czekaj, kurde. Józiu, niech ja tylko tą ścianę zrobi, zobaczę ci tam to pokażę, jak się robi.
<laughs> Tak, to będzie najlepszy tynkarz w Szwecji.
<laughs> O, patrz, ani kurwa nie pierdolni. <laughs> No, <laughs> nie ma żartów, kolego, nie ma, nie ma. O, ej, patrz, a, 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 a. Nie, już dobrze, nie?
No, <laughs> dobrze, dobrze, dobrze.
Tylko ty nie płacz.
Moja szkoła w las nie poszła.
<laughs> Tylko ty nie płacz.
Moja szkoła w las nie poszła.
Nie, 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 to jest naprawdę, podoba mi się to.
No, to...
Coraz bardziej się podoba. Ja kocham tynkowanie. <laughs> Ja kocham tynkować, ja. Kto jest lepszy, kurwa, no? Dawaj mi mistrza świata, no. Patrz! Nie spadnie ani kropla. <laughs> Jezu, kurwa, ty nie pokazuj tego nikomu, kurwa, to ją faktycznie, kurwa, jebnięty jak. <laughs>